Gdzie ja to mam? Czy też zadajesz sobie takie pytania, gdy szukasz jakichś dokumentów albo zbliża się data jakiejś płatności? Nie tak musi być ze sprawami, które załatwiasz w Allianz. U nas możesz mieć swoje dane, dokumenty i płatności w jednym miejscu, w portalu Mój Allianz. Jak utworzyć tam swoje konto? To proste. Wystarczy, że wejdziesz na stronę www.allianz.pl i przejdziesz do portalu Mój Allianz. Na stronie logowania kliknij Zarejestruj się. Teraz wystarczy podać 4 dane i samodzielnie nadać hasło. W tym momencie na Twój e-mail wyślemy link aktywacyjny. A w SMS-ie dostaniesz czterocyfrowy kod, którym potwierdzisz swoje hasło. I gotowe! Odtąd możesz wygodnie i bezpiecznie korzystać z portalu Mój Allianz. Co zyskujesz? Masz dostęp do swoich aktywnych polis i korespondencji związanej z tymi polisami. Możesz opłacić składkę lub jej ratę za ubezpieczenia Mój dom lub Mój samochód z wykorzystaniem bramki płatności. Możesz podejrzeć informacje o szkodach i roszczeniach w trakcie rozpatrywania i tych, które już rozpatrzyliśmy. Możesz samodzielnie zmienić swoje dane kontaktowe oraz zgody marketingowe. Możesz traktować portal jako punkt kontaktu z nami. Znajdziesz tu dane swojego agenta, przejdziesz stąd do formularza obsługowego lub do zgłoszenia szkody online. Zamówisz rozmowę z konsultantem. Odbierzesz od nas korespondencję w swojej sprawie. Prawda, że to wygodne? Mój Allianz. Twoje sprawy w jednym miejscu. Ten materiał dotyczy sposobów zakupu i obsługi ubezpieczeń oraz zgłoszenia roszczenia z ubezpieczeń na życie z oferty Towarzystwa Ubezpieczeń Allianz Życie Polska S.A. oraz zgłoszenia szkody z ubezpieczeń majątkowych z oferty Towarzystwa Ubezpieczeń i Reasekuracji Allianz Polska S.A. Więcej szczegółów znajduje się na stronie www.allianz.pl.